Przed posterunkiem gminnym stał pojazd okryty brezentowym dachem i opatrzony tablicą rejestracyjną Y M A N zero pięćdziesiąt pięć sześćset siedemdziesiąt osiem. Podeszli do samochodu. Lewe drzwi były uszkodzone i wyglądało na to, że ktoś próbował otworzyć je siłą. Że ktoś próbował otworzyć je siłą przy użyciu jakiejś dźwigni, a gdy to się nie udało, stłukł szybę. Stacyjka włączająca zapłon była rozkręcona, a przewody zwarte. Jednak największa niespodzianka spoczywała na prawym przednim siedzeniu. Był to młotek. Zwyczajny młotek z zabrudzonym trzonkiem i odłupanym kawałkiem żelaza na cieńszym końcu. Nawet mało wprawne oko dostrzegłoby, że obuch młotka pokryty jest zaschniętymi, rdzawymi plamami krwi. Dawajcie tu tych z Okruszyny, rozkazał kapitan Rajski. Z posterunku wyszli dwaj porucznicy. Przywitali się. Kiedy to pudło zostało odnalezione? Tuż przed południem. Dostaliśmy cynk od taksówkarza. Co powiedział? Nic takiego, że przejeżdżał obok, zdziwił go widok stojącego w polu i uszkodzonego samochodu milicyjnego, no i dał nam znać. Jego nazwisko? Bolesław Fiutak, numer boczny dziewięćdziesiąt jeden. To starszy gość, już ze dwadzieścia lat siedzi za kółkiem. I co zrobiliście? Na hol i przyciągnęliśmy samochód tutaj. Wiedzieliśmy już od rana, do kogo należy. Jak to? Tak od razu na hol i jazda? Nie zauważyliście, jak wygląda wnętrze samochodu? Panie kapitanie, tacy zieloni to my nie jesteśmy, zaśmiał się niższy z poruczników. Przecież nawet ostatni dureń dostrzegłby, że coś jest nie tak. Po pierwsze, samochód został skradziony i już samo to musiało się wydać podejrzane. A po drugie, w środku kupa błota, stacyjka rozbabrana, no i ten zakrwawiony młotek. No, tacy głupi to my nie jesteśmy. Zebraliśmy wszystkie ślady i odciski. Obfotografowaliśmy zarówno samochód, jak i miejsce, w którym został znaleziony. Nie ruszaliśmy tylko młotka. Mógł zmienić położenie podczas holowania samochodu, ale staraliśmy się jechać ostrożnie jak z porcelaną. Kapitan Rajski odciągnął porucznika na stronę i o czymś krótko rozmawiali. Porucznik odwrócił się plecami do pozostałych i w ten sposób, iście konfidencjonalnie, pokazał Rajskiemu mały plastikowy woreczek, w którym czerwieniło się coś podobnego do skręconej nitki. Rajski, zadowolony z tego, co zobaczył, zwrócił się do swego współpracownika. Salski, weź chłopie ten młoteczek, zabezpiecz, wsiadaj do mojego Fiata i pędem do naszego laboratorium. Wiesz, co trzeba z tym zrobić. Wracaj czym prędzej z wynikami. A wam, panowie, dziękuję. Niezła robota. Czy komendant Tatar zdążył wam już podziękować? Sierżant Tatar promieniał. Nie tyle ze względu na słowa Rajskiego, ile ze względu na to, że jego maszyna nie będzie mu się już śnić po nocach. Wiktor, przypomniał Rajski Salskiemu, wracaj tu naturalnie z młotkiem. Musimy odnaleźć właściciela. Nie zapomnij też zabrać do Warszawy wszystkiego, co w gaziku znaleźli koledzy z Okruszyny. W tej sytuacji, powiedział kapitan Salski z największą pieczołowitością pakujący młotek do plastikowego woreczka, wieczorem zajmiesz się chyba czymś innym zamiast eksperymentu z ciernikiem, co?
Dlaczego tak sądzisz? Bo wydaje mi się to całkowicie zbyteczne. Jasne jest, że wchodzącym do bramy sklepu nie mógł być weterynarz Koral. Czyżbyś już nie pamiętał, że mamy tutaj dwa trupy? Nie zapomniałem. Koral mógł z powodzeniem rozprawić się z Felicją Ciernik, a potem, niezależnie od tego, samemu paść ofiarą. I właśnie, żeby to móc wykluczyć, potrzebny nam jest między innymi ten eksperyment. Zrozumiałeś? Powiedzmy, ale dlaczego mówisz między innymi? Czyżbyś miał już gotowy plan dalszych przedsięwzięć śledczych? Czy myślisz także o jakichś innych eksperymentach? Powiedzmy, w tym samym tonie odparł kapitan Rajski i przynaglił swego kolegę. Macie tu niezły bewsztyk, powiedział jeden z poruczników z Okruszyny, gdy kapitan Salski już odjechał. Takiej afery nie mieliśmy w tej okolicy chyba od kilkunastu lat. Ja takiej wcale sobie nie przypominam, dodał drugi z poruczników. Owszem, zdarzały się podpalenia, mordobicia, okaleczenia, ale żeby dwa trupy naraz, tego troszkę za wiele. Wszystkiego mamy za wiele, rzekł Rajski, patrząc w zamyśleniu na wnętrze samochodu sierżanta Tatara. Można powiedzieć, że jak na dwa tajemnicze morderstwa, to spotyka nas zbyt szybko i zbyt wiele szczęścia naraz. Myśli pan o tym młotku, kapitanie? Nie tylko, ale o młotku także. Ten przedmiot jest prawdopodobnie narzędziem zbrodni. Narzędziem odnalezionym szybko, właściwie bez żadnych zachodów i to w samochodzie milicyjnym skradzionym przed niewieloma godzinami. Samochód jest również. Najpierw mieliśmy zwłoki dziewczyny i mogliśmy przypuszczać, że weterynarz ulotnił się. Tymczasem Korala znajdujemy martwego i to także jak na zawołanie. Co o tym sądzicie, koledzy? To jest jasne, powiedział niższy z poruczników. W grę wchodzi ktoś trzeci. Niewątpliwie, dodał sierżant Tatar, przysłuchujący się rozmowie. Ja jestem, panie kapitanie, za tym eksperymentem z ciernikiem. Wspomniał mi o tym kapitan Salski i za sprawdzeniem alibi wszystkich podejrzanych. Kapitan Rajski roześmiał się. A macie już na oku jakiegoś podejrzanego, komendancie? Te, gminny detektywie, rzekł z przekąsem niższy z poruczników. Nie wiedziałem, że jesteś taki bystry, zakpił. Powiedz panu kapitanowi, kto według ciebie zaciukał tych dwoje. No powiedz. Kiedy będę wiedział, to powiem. Możesz być tego pewny, odparł wcale nie zbity z tropu ani nieurażony sierżant Tatar. Ty myślisz, że jak masz gwiazdki, to już jesteś mądrzejszy od wszystkich sierżantów? Odciął się. Byli kolegami od lat i Tatar mógł sobie na takie słowa pozwolić. Panowie, Rajski przerwał tę wymianę zdań. Szkoda czasu na takie rozmowy. O, idzie Mariola, powiedział sierżant Tatar. Ona pracuje w księgowości. Może by z nią pogadać, panie kapitanie? Pomysł godny Sherlocka Holmesa, sierżancie. Czołem, koledzy. Poproście, sierżancie, tę panienkę na posterunek. Będę czekał w waszym pokoju. Mariola Więckówna trzęsła się z wrażenia jak w febrze. Nigdy jeszcze nie świadkowała, nigdy nie miała styczności z milicją i do wszelkich mundurów odnosiła się z paniczną wręcz obawą. Przysiadła skromnie na rożku krzesła. Dłonie ciągle krążyły wokół jej twarzy. To poprawiała włosy, to przepędzała z nosa nieistniejącą muchę, to drapała się za uszami.
Niechże się panienka uspokoi. Tu nie piekło, a my nie diabelskie moce. Nie ma się czego obawiać. Dlaczego panienka jest taka zdenerwowana? Zaczął Rajski. Ja? Mariola próbowała nadrabiać miną. Ja wcale nie jestem zdenerwowana. Ja tylko, ja tylko, bąkała. Nie wiem, co powiedzieć. To było przecież takie straszne. Ukryła twarz w dłoniach. Spokojnie, spokojnie. Co było straszne? Proszę nam powiedzieć. No to, co się stało w sklepie. Pani wie o tym coś więcej niż my, panno Mariolu? Przecież pracowałam wtedy na górze. Rajski nie potrafił ukryć zadowolenia, które wykwitło na jego twarzy szerokim uśmiechem. Racja, pomyślał, wszak Ciernik wspominał o tym, że na piętrze paliło się światło. Ta panienka może się okazać bardzo mocnym ogniwem w łańcuchu śledczym. Wiemy o tym, powiedział głośno, i dlatego panią tu poprosiliśmy. Chcielibyśmy znać szczegóły. Od której godziny pani tam pracowała? Tylko co zjadłam obiad i zaraz wróciłam do biura. Mimo deszczu? Wtedy jeszcze nie padało. Rzeczywiście. I co pani robiła? To co zwykle. Przeglądałam księgi rachunkowe prowadzone przez starsze koleżanki, żeby się czegoś nauczyć. Robiłam rozliczenia na kartkach, a potem sprawdzałam je z dokumentami, czy się zgadzają. No, czy już umiem samodzielnie i bez błędu coś zrobić. Jakie ma pani wykształcenie? Dwa lata technikum rolniczego, ale zrezygnowałam, kiedy pan prezes zaproponował mi tę pracę. Rozumiem. Pan komendancie notuje zeznania panny Marioli. To są zeznania? Przestraszyła się. Tak, to są zeznania. Ważne zeznania i dlatego proszę się nad każdą odpowiedzią dobrze zastanowić i mówić wyłącznie prawdę. Czy kiedy przyszła pani do pracy, Felicja Ciernik znajdowała się w sklepie? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Myślałam o niej, to prawda, bo po tej historii z pszczeliną strasznie się w duchu na nią zirytowałam. Jak można być takim nieopanowanym? Do tego będąc kobietą. Pani dobrze znała Felicję Ciernik? Kto jej nie znał? Mariola powiedziała to tak, jakby co najmniej połowa kraju musiała znać Felicję i to z najgorszej strony. Pytam, czy pani znała ją dobrze. Czy dobrze? Mariola zastanowiła się. Odpowiadała teraz pewnie, zażenowanie przeminęło. Doszła widocznie do przekonania, że to przesłuchanie nie jest wcale takie straszne. Za dobrze, powiedziała, to chyba nie, ale tak średnio. Jak to należy rozumieć? Koleżankami nie byłyśmy, ale rozmawiać to rozmawiałyśmy ze sobą dosyć często. A poza tym to o Felicji mówiła cała wieś i zawsze docierały do mnie jakieś nowinki. Na przykład? No, na przykład, że mężczyzn rozpija, albo... Panie kapitanie, komendant Tatar uznał za stosowne wtrącić się. To jest wierutne ugarstwo. Felicja chłopów nie rozpijała. Sami chlali z własnej woli, a że ona sprzedawała alkohol bez ograniczeń? Dlaczego miała tego nie robić, jeśli miała premię ze spółdzielni obliczaną od kwoty obrotów w sklepie? Taka jest prawda, panie kapitanie. W porządku, komendancie. Więc twierdzi pani, panno Mariolu, że o Felicji Ciernik często we wsi mówiono. Jak pani myśli, dlaczego? Nie rozumiem.
Jaki był zdaniem pani najważniejszy z powodów tego zainteresowania jej osobą? Ona w ogóle była taka nietypowa, proszę pana. Pan ją widział? Nie czekała na odpowiedź. Ona pasowała do jakiegoś stadionu. Mogła rzucać kulą albo dyskiem. Była taka wielka i silna. Nawet ładna. Buzię miała dość ładną. Ale ten wzrost, Mariola wzruszyła ramionami. Ten wzrost właśnie chłopaków odstręczał od niej. Wie pan, jakby się bali albo coś takiego. Z żadnym w jej wieku nigdy się nie spotykała. Ale do starszych to ciągnęła. Mariola, rzekł głosem upominającym sierżant Tatar. Jesteś za smarkata, żeby się wypowiadać w takich sprawach. Pan przestanie, odparła niespeszona Mariola. Skończyłam już osiemnaście lat i nie jestem dzieckiem. A co, może nie sprowadzała sobie do sklepu chłopów, co? A weterynarz? A w gospodzie mało ją po tyłku klepali? Kapitan Tomasz Rajski zaczynał się dziwić. Wiejska, przestraszona dziewczyna, a teraz proszę, jaki języczek. Przecież ona w gospodzie nie pracowała, tylko w sklepie. Jak to nie pracowała? O ile pan nie wie, to ja panu powiem. W naszej gospodzie jest taki oddzielny gabinecik, wie pan. Znaczy oddzielny pokój, ale pan prezes nazywa go gabinetem. Oczywiście dla lepszych gości. Z Okruszyny nieraz przyjeżdżali i przyjeżdżają. I z Warszawy, a jakże? I z Męcikowa, zewsząd. To pan myśli, że do tego gabineciku dawali normalne kelnerki z gospody? Gdzież tam? Czasami tak, nie powiem, ale bardzo często pan prezes ściągał z domu Felicję. Ona się zawsze podmalowała, wypindrzyła i obsługiwała specjalnych gości pana prezesa. Może tak nie było, panie komendancie? Pewna swego spojrzała wymownie na Tatara. Komendant nie odpowiedział. Skupiony nad arkuszem papieru notował pilnie. Rajski pomyślał, że ujawnienie tego gabineciku nie należało do najgorętszych pragnień sierżanta. Wolałby zapewne, żeby ta specjalność miejscowej gospody nie uzyskiwała rozgłosu. Czy zna pani jakieś szczegóły przyjęć w gabineciku odbywających się z udziałem Felicji Ciernik? Nie można powiedzieć, proszę pana, żeby z jej udziałem, bo ona należała przecież do obsługi. Chociaż sama Felicja nieraz opowiadała mi, jakie tam odchodziły numery, zwłaszcza kiedy panowie zdrowo sobie podpili. Wyobraź sobie, mówiła mi nieraz, po prostu nie dają mi spokojnie pracować. Co rusz to klep mnie po tyłku, klep. A co ja, koniem jestem, czy co? Opowiadała mi o tym niby to z odrazą, ale ja widziałam w jej oczach zadowolenie. I chociaż nieraz się zarzekała, że powie stanowczo prezesowi, żeby ją więcej do tego burdelu, tak, proszę pana, ona tak powiedziała, do tego burdelu nie ciągał, przysięgała, ale na każde wezwanie szła. No pewnie ja sobie myślałam, tacy różni panowie dyrektorzy mogą wsiowej sklepowej zaimponować. Może nawet łudziła się, że przy jakiejś okazji podłapie sobie miastowego męża na stanowisku. Głupia. Komendant Jan Tatar zmalał przy swoim biurku doszczętnie. Głowę wcisnął między ramiona, jakby chciał się zasłonić przed spojrzeniem Rajskiego. Bądź co bądź widać było, że opowiadanie o gabineciku nie idzie mu w smak. Panno Mariolu, kontynuował przesłuchanie kapitan Rajski, czy Felicja Ciernik nie zwierzała się pani z żadnych przykrych incydentów, jakie ewidentnie mogły się zdarzyć w tym gabineciku?
Zwierzała się, a jakże? Ona mi o wszystkim opowiadała. Może chciała mi zaimponować? Nie wiem. Ale prawie po każdym takim wieczorze specjalnym przybiegała do mnie i niby to wzburzona paplała o wszystkim. Na przykład o czym? Czy pamięta pani może jakieś charakterystyczne fakty? One wszystkie były do siebie podobne. Zalecanki, podszczypywania i tak dalej. Raz tylko, pamięta pan, panie komendancie, Tatar udawał, że niczego nie słyszy. Raz tylko wynikł skandal na całego. To było zeszłej jesieni. O Felicję wynikła bójka. Kto z kim ją stoczył? To już lepiej wie pan komendant. Pan komendant opowie mi o tym później. Ciekawi mnie wersja znana przez panią. Śmiało, proszę mówić. Ja to znam z opowiadania Felicji. Było podobno tak. Przyjechali jacyś panowie z Okruszyny i przyjęcie w gabineciku odbywało się szczególnie wesoło. Obsługiwała naturalnie Felicja. Był tam także weterynarz, pan Koral. Pan tam również był, prawda, panie komendancie? Komendant Tatar niechętnie przytaknął ruchem głowy. Nie wiem, o co poszło, ale jeden z panów, prezes czy ktoś inny, doskoczył w pewnym momencie do weterynarza i uderzył go. Weterynarz podobno podniósł się z miejsca, otarł twarz i miał powiedzieć rzekomo tak. Ja się z byle kim nie biję i nie piję. Żegnam, powiedział i wyszedł. Ale tuż za rogiem gospody natknął się na jakiegoś oprycha i ten go tak stłukł, że pan Koral musiał chyba ze trzy dni odleżeć w domu. Kim był ten tajemniczy oprych? To Władek Brala, lokator cierników, powiedział komendant Tatar. Ustaliłem to następnego dnia i dałem wniosek na kolegium. Wlepili mu pięć tysięcy grzywny. Co Brala mógł mieć do Korala? Felicja mówiła mi, podjęła Mariola Więckówna, że Brala nie cierpi weterynarza, bo kiedyś podobno widział, jak oni się całowali. I tak go to rozsierdziło? Zazdrość? Powiem pani, że stary ciernik wcale nie uważa, żeby Brala zalecał się do jego córki. A pani co o tym myśli? A co ja mogę myśleć? Według mnie to co najmniej pół tuzina chłopów leciało na Felicję. Ale tylko tak, pan rozumie. Nie żeby zaraz do ołtarza, tylko... no, pan rozumie. Władek Brala też mógł na to liczyć. Lecz o ile wiem, Felicja trzymała go na dystans i nigdy sobie nie pozwoliła na żaden z nim flirt. To mi mówiła osobiście. Żadnych innych incydentów z gospody pani nie zna? Proszę pana, o tym, co tam się wyrabiało, można by opowiadać godzinami, ale wszystko jest do siebie podobne. Pijaństwo i tyle. Nie ma o czym mówić. Wróćmy zatem do wczorajszego wieczoru. Pracowała pani na piętrze nad sklepem. Czy i co pani słyszała? Proszę nam to powtórzyć. Najpierw to słyszałam, że Felicja robi porządki. Było słychać jakieś szurgotanie, stukanie, takie normalne odgłosy jak przy sprzątaniu. Potem, tak gdzieś koło dziewiątej, to znaczy dwudziestej pierwszej, posłyszałam, że Felicja z kimś na dole rozmawia. Z mężczyzną? Tak, jestem pewna, że to był głos mężczyzny. Najpierw niczego nie mogłam zrozumieć, bo drzwi były pozamykane, ale kiedy je uchyliłam... Mariola Więckówna słowo po słowie powtórzyła zasłyszaną poprzedniego dnia rozmowę, a kapitan Rajski, nie oglądając się na komendanta Tatara, dokładnie zanotował treść tej rozmowy.
Więc twierdzi pani, że cisza zapanowała nagle, że rozmowa została przerwana jak nożem uciął? Tak było, proszę pana. Panno Mariolu, to bardzo ważne. Proszę się skupić i dokładnie sobie przypomnieć, kim był mężczyzna rozmawiający z Felicją Ciernik. Czy poznała go pani po głosie? Daję słowo, że nikt się o tym pani przypuszczeniu nie dowie, a pani absolutnie nie ma się czego obawiać. Zatem poznała go pani po głosie, czy nie? Mariola Więckówna milczała dość długo. Kogoś mi ten głos przypominał. To mógł być pan Koral, to mógł być ojciec Felicji, a może nawet nasz prezes. Nie, naprawdę z całym przekonaniem nie mogę niczego twierdzić. Może któraś z wymienionych przez panią osób ma jakieś wady wymowy. Może to dopomogłoby pani w ustaleniu tożsamości owego mężczyzny. Oni wszyscy mówią normalnie. Nie, naprawdę nie wiem. A kiedy zeszła pani na dół i zatrzymała się pod drzwiami, czy niczego już nie było słychać? Było zupełnie cicho. Doszłam do wniosku, już panu mówiłam, że pewnie się pogodzili. A jeszcze przedtem, czy nie słyszała pani żadnego jęku, wezwania, odgłosu, na przykład padającego ciała? Czy może pani sobie wyobrazić, co słychać, kiedy ktoś pada nagle na podłogę? Wyobrazić to sobie mogę. Sama nieraz padałam, ale wczoraj niczego takiego nie słyszałam. To straszne. Byłam o krok od zbrodni i nie wiedziałam o niczym. Gdybym coś przeczuła, czy wie pan, co bym zrobiła? Nie wiem. Schowałabym się na podwórzu i poczekała na tego drania. Ciemno było, ale już ja bym go rozpoznała. Czy wychodząc zgasiła pani światło na korytarzu? Nie. Postałam chwilę pod drzwiami, popatrzyłam na gumiaki stojące przed nimi, jeden był przewrócony na bok i wyszłam. Mówi pani gumiaki. Jak one wyglądały? Proszę je opisać. Zwyczajnie. Co drugi człowiek nosił u nas takie podczas deszczu. Czarne, z cholewkami średniej wysokości, zakończonymi płótnem, do którego przyszyte były uszy. Jeden z tych butów nie miał ucha, ale nie wiem który, prawy czy lewy. Były wilgotne, no bo padało. To wszystko. To wszystko, powtórzył w chwilowym zamyśleniu kapitan Rajski. Dziękuję pani, panno Mariolu. A drogę do domu miałam, mówię panu, jak w fontannie. Na ulicy panowała zupełna ciemnica. Ledwie trafiłam. Latarnie uliczne nie paliły się? Nie, w domach światło było, ale na ulicy albo ktoś prąd wyłączył, albo piorun uszkodził przewody, nie wiem. Z wieczora ściągnięto na posterunek trzech mężczyzn. Prezesa spółdzielni Kazimierza Skwarskiego, Władysława Brale, lokatora Cierników, niestety nieco już podpitego, oraz Józefa Gruzę, rolnika, któremu weterynarz Koral ratował krowę. Wszyscy oni byli mniej więcej jednakowego wzrostu i posturą przypominali Mariana Korala. Wszyscy ubrani byli w kurtki z kapturami, co prawda niejednakowego koloru, lecz miało to drugorzędne znaczenie. Wieczorem podczas deszczu kolorów nie odróżnia się łatwo, jeśli się je w ogóle odróżnia. Hubert Ciernik, poinformowany o tym, jaka ma być jego rola podczas eksperymentu, nie wyrażał na to specjalnej ochoty. A po co to przedstawienie, powiedział, skoro ten łobuz Koral i tak pójdzie do mogiły. I tak. Kapitan Rajski skwitował tę niechęć krótko.
Panie Ciernik, wymaga tego przepis prawa, rozumie pan? Ja zawsze z prawem byłem w zgodzie. Jak wymaga, to wymaga, niech będzie. Trzej odziani w kurtki uczestnicy eksperymentu, mający udawać Korala oraz sierżant Tatar i kapitan Rajski, najpierw przystanęli na ulicy przed posesją Huberta Ciernika. Skąd Koral nadchodził, panie Ciernik? Z której strony? Stąd, z prawa, od gospody. W porządku. Wszystkich tu obecnych zna pan dobrze, czy tak? Znam. Niech pan jeszcze raz dobrze im się przyjrzy. W pewnych odstępach czasu będą iść od strony gospody i wchodzić w bramę spółdzielni. Pan i ja staniemy w oknie pańskiego mieszkania. Co który z nich pokona wyznaczoną drogę, to pan mi powie, kto to jest. Zgoda? Zgoda. Komendancie, czy prąd na słupach oświetleniowych jest wyłączony? Według rozkazu. W porządku. Panowie, zwrócił się do pozostałych mężczyzn, każdy z was ruszy, o, z tamtego miejsca, dopiero na znak dany światłem latarki przez komendanta Tatara. Nie spieszcie się, macie iść krokiem normalnym, tak jak się idzie w odwiedziny. Rozumiemy się? W porządku. Na ulicy nikt poza wami kręcić się nie będzie. Idziemy, panie Ciernik, już czas. Za dziesięć minut będzie zupełnie ciemno. Żona w domu? A gdzie ma być? Od zmysłów kobieta odchodzi. Dalibyście lepiej z tym spokój. Idziemy. Pokój w mieszkaniu Huberta Ciernika, którego okna wychodziły na ulicę, oddalony był od niej o około pięćdziesiąt metrów. Przed domem znajdował się ogród warzywny, wzdłuż bocznych ogrodzeń ciemniały krzewy porzeczek i agrestu. Ogrodzenie z siatki drucianej od strony ulicy wolne było od jakichkolwiek zarośli, ciągnęła się przy nim grządka kwiatowa. Stanęli w oknie. Błysnęło światło latarki sierżanta Tatara. Po chwili wychynął z prawej strony i szedł, przecinając ulicę trochę na ukos, pierwszy mężczyzna w kurtce z kapturem. Kto to jest? Spytał kapitan Rajski. Skwarski, znaczy się prezes, odparł bez chwili zastanowienia Ciernik. Odczekali jakieś pół minuty. Mężczyzna zniknął w bramie. A to kto? Następna postać pojawiła się na ulicy. Brala. Jego bym nie rozpoznał? Co pan? A ten? Jak jeden był Skwarski, drugi Brala, to trzecim musi być Józek Gruza. Słusznie, innej możliwości nie ma. Więc chodźmy teraz z powrotem na ulicę. Dowiemy się, czy ma pan dobry wzrok i pamięć. Jak było, sierżancie? W jakiej szli kolejności? Pierwszy szedł Brala, drugi Skwarski, trzeci Gruza, zameldował służbiście Tatar. Co pan na to, panie Ciernik? Kiedy człowiek jest zdenerwowany, to chyba może się pomylić, no nie? Wówczas także był pan zdenerwowany. A poza tym na ulicy panowała taka ulewa, że warunki są zgoła nieporównywalne. Obecnie, mimo lepszej widoczności, nie udało się panu rozpoznać nikogo. Więc jak mógł pan twierdzić z całym przekonaniem, że do bramy wchodził wczoraj właśnie Marian Koral? Czy rozumie pan, jakie mogło to mieć konsekwencje, gdyby weterynarz żył?
Ale nie żyje. Pies z nim tańcował. To już nie moja sprawa. Róbcie sobie co chcecie. Ja już do nikogo pretensji nie mam. Czyżby nie rozumiał pan również i tego, że córkę pańską mógł zamordować zupełnie kto inny? Nikt inny nie mógł mieć powodu. Przypuśćmy, że Koral taki powód miał. Lecz w takim razie kto i z jakiego powodu pozbawił życia Mariana Korala? Nie domyśla się pan? Nie. I dajcie mi już święty spokój. Idę do żony. Chodź, Władek, trącił ramieniem Brale. Nic tu po nas. Wychylimy butelkę na żałość. I poszli ścieżką do domu, podtrzymując się po przyjacielsku.